Odkurzacz polskiej marki, który może do nas mówić po śląsku lub po kaszubsku. No gdyby Puron P R dwanaście Pro nie był dobrym robotem odkurzającym, to na tym zdaniu budowalibyśmy całą odpowiedź, bo to brzmi dumnie, nietypowo i jest w tym jakiś efekt wow. Ale pozwólcie, że skupię się bardziej na samym sprzęcie, bo tutaj naprawdę jest o czym opowiadać. Arkadiusz Dziermański, chip kropka p l i zapraszam na intro. Puron to marka powołana przez firmę Polor, obecnej na rynku od ponad dwudziestu pięciu lat i to już sporo nam mówi. Polor to eksperci od sprzątania, ale takiego, no powiedzmy, bardziej przemysłowego. Jeśli kojarzycie te ogromne wózki myjące podłogi w supermarketach, to mówimy właśnie o sprzątaniu tego typu, że choćby o odkurzaczach do samolotów nie wspomnę. Rozgadałem się. Wróćmy więc do bohatera naszego materiału, czyli robota Puron P R dwanaście Pro. Sprzęt jest pakowany w niewielkie opakowanie, ale znajdziemy w nim tak bogaty zestaw, że zawstydza on znacznie droższe modele. Obok samego robota znajdziemy w nim dodatkową parę szczotek bocznych, dwie szmatki do końcówki mopującej oraz aż trzy worki na kurz. Do tego bardzo dużą butelkę detergentu do mopowania podłóg, która wystarcza... Butelka detergentu ma pojemność dwieście mililitrów. Do sprzątania w takim robocie odkurzającym potrzebujemy dwóch mililitrów i on wystarcza na zbiornik o pojemności trzystu pięćdziesięciu mililitrów. Jeden zbiornik wystarcza tutaj na około czterdzieści parę metrów sprzątania. Więc prosta matematyka mówi nam, że jeśli dwieście podzielimy na dwa, to taka jedna butelka wystarcza nam na sto cykli mopowania mieszkania. Dziękuję bardzo. W skład zestawu wchodzi też stacja dokująca, w której robot jest ładowany i automatycznie opróżniany. Ma bardzo prostą konstrukcję, ale wyróżnia ją jeden element w postaci niewielkiego ekranu umieszczonego na przodzie obudowy. Pokazuje on między innymi stan naładowania akumulatora odkurzacza i jest to mała, ale bardzo przydatna rzecz. Przed rozpoczęciem sprzątania musimy sparować robot z aplikacją mobilną Smart Life i ten proces jest jedną z niewielu wad tego urządzenia. W aplikacji nie wybieramy konkretnego modelu po nazwie, ale typ odkurzacza, w tym przypadku jest to odkurzacz z Wi-Fi. A do tego instrukcja dołączona do zestawu jest zbyt lakoniczna i można było to zrobić nieco bardziej intuicyjnie. Jeśli jednak trafimy z odpowiednim wyborem, to sam proces parowania zajmuje nie więcej niż dwie trzy minuty. Jeśli już wszystko sparujemy, przychodzi czas na poznanie środowiska pracy. Puron P R dwanaście Pro jest wyposażony w czujnik laserowy, to jest ta wystająca część na górze obudowy, która obraca się w trakcie pracy i jest to naprawdę genialne rozwiązanie. Dzięki niemu stworzenie mapy otoczenia, a tutaj mamy powierzchnię około sześćdziesięciu metrów, natomiast powierzchnia sprzątania to czterdzieści dwa metry kwadratowe, zajmuje kilkanaście minut. Roboty bazujące wyłącznie na kamerach, nierzadko kilkukrotnie droższe, potrafią potrzebować do tego godziny czy nawet dwóch. Czujnik laserowy przydaje się też do nawigowania w trakcie pracy. Puron P R dwanaście Pro potrafi dzięki niemu bardzo sprawnie omijać przeszkody. To kolejna przewaga nad robotami korzystającymi z samych kamer. Znajdujemy się w naszym biurze, które jest jednocześnie studiem nagrań i studiem zdjęciowym. Tutaj niemal codziennie coś stoi w innym miejscu. A to fotel, a to statywy czy kanapa. Niektóre roboty odkurzające w takiej sytuacji kompletnie głupieją, bo mają zapisane w mapie, że w tym miejscu stoi kanapa, no i koniec. I potrafią wtedy krążyć bez końca w poszukiwaniu tej kanapy, No i tu już nie ma. Czujniki przydają się też w momencie, kiedy robot pracuje we wnętrzu piętrowym. Zwyczajnie nie spadnie wtedy ze schodów. Puron P R dwanaście Pro bardzo sprawnie manewruje w otoczeniu i pomówimy sobie teraz, jak wypada mu sprzątanie. Przede wszystkim sprzątanie jest bardzo metodyczne. Robot najpierw obmiata kąty i jeździ wzdłuż wszystkich ścian. Szczotki boczne są tutaj ciekawe, bo to jedne z dłuższych i bardziej elastycznych, z jakimi się spotkałem, więc wymiatanie kurzu z kątów idzie mu bardzo sprawnie. Potem przychodzi czas na przeczesywanie pomieszczeń w kształcie litery S. Ale w razie potrzeby możemy tę opcję zmienić w aplikacji, tak żeby robot jeździł w trochę innym układzie. Co też warto zaznaczyć, Puron P R dwanaście Pro nie robi takiego klasycznego baranka, kiedy podjeżdża do mebli lub ścian. Tak, przednia część obudowy to jest taki typowy dla robotów odkurzających sprężynujący zderzak, ale nie ma tu sytuacji, kiedy odkurzacz z impetem wpada na przeszkodę i dopiero wtedy się zawraca. Puron widzi ją na swojej drodze i miękko się przed nią zawraca. Mała rzecz, ale dzięki temu człowiek ma wrażenie, że obcuje ze sprzętem no zwyczajnie mądrzejszym, który potrafi coś więcej niż konkurencyjne urządzenia. Skuteczność sprzątania jest na wysokim poziomie. Poza wspomnianymi kątami robot dobrze radzi sobie z małymi, rozsypanymi elementami. Kilka dni temu opróżniałem tutaj niszczarkę, no i trochę papieru mi się rozsypało na podłogę, co było idealnym momentem na przetestowanie właśnie możliwości robota w takiej sytuacji. Puron nie porozrzucał papierów po kątach, tylko bardzo ładnie zebrał go i wyczyścił podłogę bez konieczności powtarzania sprzątania. O wysokiej skuteczności samego sprzątania świadczy stan podłóg, jakie tu mamy. Blok, w którym się aktualnie znajdujemy, to naprawdę perełka architektury. Rozmieszczenie i kształt budynków tutaj dookoła powodują, że przez cały czas wieje tu wiatr. A co za tym idzie, w mieszkaniu jest stały przeciąg. Jeśli dodamy do tego fakt, że z tej strony budują drogę, z tamtej strony budują drogę i tramwaj, to od wielu miesięcy mamy tutaj jeden wielki plac budowy i efekt jest taki, że podłoga jest zawsze brudna. I wygląda tak, jakby ktoś tutaj rozsypał miał węglowy. Do tego jest tu zawsze tona kurzu, który osadza się przez to dosłownie wszędzie. Odkąd zaczął tu pracować Puron P R dwanaście Pro, to jeden przejazd dziennie z rana wystarcza do tego, że ilość kurzu zmniejszyła się tutaj diametralnie. Czy to zasługa tych długich szczotek bocznych, mocy ssania, czy może lampy U V, która świeci od spodu i ubija drobnoustroje, nie mam pojęcia. Dla mnie najważniejsze jest to, że tu w końcu jest czysto i chyba no nie trzeba niczego dodawać, jeśli chodzi o skuteczność sprzątania tego urządzenia. Albo nie. Dodajmy sobie jeszcze coś o hałasie w trakcie sprzątania. W trakcie pracy tak, szum słychać, natomiast nie jest on uciążliwy. Producent przekonuje, że nie przekracza on pięćdziesięciu pięciu decybeli i na przykład bez problemu możecie oglądać telewizję w trakcie odkurzania, bez obaw, że przestaniecie słyszeć dialogi. Proces odkurzania jest całkowicie bezobsługowy. Robot sprząta, wraca do stacji dokującej, która automatycznie opróżnia pojemnik na kurz i co warto zaznaczyć, robi to ciszej niż większość podobnych konstrukcji. My co najwyżej musimy włączyć odkurzanie w aplikacji albo ustawić automatyczny harmonogram sprzątania i robot będzie wyjeżdżać ze stacji o konkretnej porze dnia albo godziny. Mopowanie wymaga już naszej ingerencji. Musimy napełnić zbiornik na wodę, dodać do niego symboliczną ilość detergentów, dlatego wystarczy on na bardzo długo, podczepić końcówkę ze szmatką, no i reszta robi się sama. Puron P R dwanaście Pro może jednocześnie mopować i odkurzać, Albo robić jedną z tych czynności. Możemy też ręcznie ustawić poziom ssania i dozowania wody, albo zdać się na automatykę. Mopowanie jest bardzo skuteczne, robot nie zostawia po sobie stojącej wody, nawet jeśli ustawimy jej maksymalny poziom dozowania. Do przecierania podłóg sprawdza się wzorowo i oczywiście to nie jest sprzęt do zbierania rozlanego soku czy usuwania zaschniętych kilkumiesięcznych plam. Warto o tym pamiętać, kiedy no, zaczynamy mopować. Pamiętać za to nie musimy o dywanach, bo w trybie mopowania robot na nie nie wjedzie, a w trakcie odkurzania automatycznie zwiększy moc ssania, kiedy wykryje pod sobą dywan, żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej zabrudzeń. Czy mamy tu jeszcze jakieś funkcje? W zasadzie no, wszystkie typowe dla zaawansowanych robotów sprzątających. Możemy na mapie mieszkania rysować wirtualne ściany i strefy bez dostępu, wybierać kolejność pomieszczeń do sprzątania oraz dobierać do każdego z nich indywidualne parametry lub wysłać robota w konkretne miejsce, bo na przykład coś rozsypało nam się w kuchni czy, czy w salonie. Nie zabrakło też funkcji zdalnego sterowania z poziomu aplikacji i tu przyznaję, że samo sterowanie jest jednym z dokładniejszych, z jakim się spotkałem w tego typu urządzeniach. No i oczywiście, o czym mówiłem na początku, mamy tu komunikaty głosowe. W języku polskim,
Witaj, użytkowniku robota Puron. Cieszę się, że będę Ci służyć.
śląskim,
Witaj, używoczu robota Puron. Jestech rod, co by da ci służyć.
kaszubskim,
Witaj, brykowniku robota Puron. Jujem ryt, że banda ce słyszec.
jak również w innych językach obcych. Jaki jest maksymalny czas pracy robota? Prawdę mówiąc, nie miałem okazji ani też potrzeby, aby to sprawdzić. Producent mówi o stu siedemdziesięciu pięciu minutach w trybie eko, natomiast dajmy tu bardziej praktyczny przykład. Czas odkurzania i mopowania mieszkania, czyli tutaj mamy sześćdziesiąt metrów, do sprzątania jest powierzchnia czterdziestu dwóch metrów kwadratowych i całość, jeśli chodzi o mopowanie i odkurzanie, zajmuje mniej więcej czterdzieści pięć minut, a w tym czasie stan naładowania akumulatora spada trochę poniżej trzydziestu procent. Jest lepiej niż dobrze, a później czas ładowania akumulatora do pełna nie przekracza sześciu godzin. Przyznaję bez bicia, to moje pierwsze spotkanie ze sprzętem marki Puron i bardzo lubię takie spotkania, bo po robocie nie spodziewałem się kompletnie niczego. Jest to dla mnie nowy sprzęt, co do którego nie miałem żadnych oczekiwań. Po tym jak spędziłem z nim trochę czasu, mogę śmiało powiedzieć, że w takiej cenie, takiej cenie, a jest to dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jest to sprzęt naprawdę bardzo dobry. Jedyna większa wada to trochę mało intuicyjne parowanie z aplikacją. Poza tym Puron P R dwanaście Pro sprząta bardzo dokładnie, porusza się wyjątkowo mądrze, a w swojej cenie nie ma zbyt dużej konkurencji. Co więcej, tak mądrze nie zawsze potrafią się poruszać roboty w znacznie wyższych cenach. Czy polecam? Gorąco, bardzo. Tak, zdecydowanie warto. A teraz tradycyjnie bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach.
Never gonna let you go.